Witajcie. Zaczęły się już upały, a na upały najlepsze jest co? Gazpacho, hiszpański gazpacho. Po polsku to jest używane jako zupa, ale tak naprawdę Hiszpanie to piją jako napój. Jest to głównie zrobione z dojrzałych pomidorów, z papryk, z ogórka. Chyba tutaj jeszcze jednego ogórka dodam. I to będzie zmiksowane, ale to za, za chwilę. Na początek ja te, na, te wszystkie warzywa zalewam wodą i dosypuję najpierw um, sodę oczyszczoną, potem przepłukuję, wylewam, jeszcze raz zalewam wodą i dodaję pół, sok z połowy cytryny. Nie pamiętam, co jest na co. Jedno jest po to, żeby zabić bakterie, a drugie, żeby pozbyć się wszelkich pestycydów z warzyw. Więc nalewam wodę. Tu już mam nalane i rozpuszczam w tym sodę. I w tym to się moczy kilka minut, do dziesięciu minut. Przepłukuję teraz po tej sodzie wszystko. I teraz jeszcze raz nalewam wodę i wciskam sok z połowy cytryny. I znów parę minut. Gdy warzywa już są umyte i opłukane, oczyszczam je z tych zielonych części, kroję na mniejsze, odrobinę mniejsze, niedużo części. Oczyszczam z nasion i zaraz też wszystko będę blendować. Gdy już wszystkie warzywa mam pokrojone, łącznie z cebulą, czosnkiem, dolewam do tego wody do poziomu, tak żeby nie, przy, nie przekraczało poziomu warzyw. Tyle będzie wystarczająco. Do tego dosypuję łyżeczkę soli i dolewam oliwę z oliwek i ocet jabłkowy. I to wszystko blenduję.
Gdy to już jest bardzo dobrze zblendowane, odstawiam na bok. Tu wstawiam inny garnek z sitkiem. I teraz to przecedzam. Oczywiście przy tym przecedzaniu muszę sobie też pomóc. Zaraz pokażę jak. O, w ten sposób. I to muszę wszystko przecedzić, aż tu zostanie taka gęsta papka. Na dole zostanie samo gazpacho. Gdy już więcej się nie da wycisnąć, to po prostu odstawiam to, a gazpacho muszę jakoś, nie wiem jak to tutaj zrobić, bo ciasno tu jest. Przelewam do butelek albo słoików i muszę porządnie schłodzić, zanim cokolwiek z tym będę robić. Tak przelany zakręcam i wstawiam do lodówki. Po schłodzeniu to jest po prostu napój idealny na upały.